Moi drodzy, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, końcóweczka roku i postanowiłem, że zdradzę Wam takiego, uchylę Wam rąbka tajemnicy w kontekście treningów językowych z moimi podopiecznymi, z którymi prujemy, właśnie mamy przerwę delikatną, odpoczywamy, regenerujemy się zgodnie z zasadą, że czasem trzeba odpocząć nawet od rzeczy przyjemnych. Moi drodzy, to co Wam dzisiaj powiem, to jest to, co często mówię, zawsze mówię moim podopiecznym na pierwszym języku treningowym. Niezależnie od tego, czy jesteście na poziomie początkującym, jakimś tam średnim, zaawansowanym, bo współpracuję z każdymi możliwymi podopiecznymi na każdym możliwym poziomie. Słuchajcie, tą zasadą jest set a schedule, też można powiedzieć set a schedule, yy, albo po prostu set a plan. Słuchajcie, oznacza to zaplanuj. Słuchajcie, ja nie lubię mówić w kontekście noworocznych postanowień, bo idzie nowy rok. Generalnie to, co mówię, to mówię przez cały rok. Nie ma możliwości zrobienia językowego postępu bez planu. To jest tak troszkę z taką pompką motywacyjną, że pierwszego stycznia, no może nie pierwszego stycznia, bo pierwszego stycznia wiele osób obudzi się takich troszkę no, zmęczonych, <laughs> to może drugiego i od drugiego nowy rok, nowa ja. I na przykład ktoś ma plan, że nauczę się języków obcych, zmienię swoje ciało, oszczędzę pieniądze, znajdę lepszą pracę, będę lepszą mamą, będę lepszym tatą, będę lepszym dzieckiem. It doesn't matter. Nie ma znaczenia, jaki macie plan. Słuchajcie, ten plan bez konkretnych, namacalnych kroków nie ma możliwości spełnienia się. Dlaczego? To jest tak troszkę z pompkami motywacyjnymi. Czasem oglądamy jakiś fajny filmik motywacyjny, kurde, na kolejny dzień to jest po prostu jedna wielka pompka motywacyjna, ale to jest tak, słuchajcie, jak ze styczniem. dziesiątego stycznia ze stu osób zostanie, które miały jakieś fajne plany, zostanie już może z trzydzieści, dwudziestego stycznia może z piętnaście, na końcu stycznia może z dziesięć z tych stu, a na koniec roku może jedna, dwie albo trzy osoby dojdą. I to nie jest to, że ja sobie wymyślam takie rzeczy, to jest prawda. Dlaczego? Jednym z głównych powodów, dlaczego tak jest, jest to, że ludzie nie mają planu. Dlaczego przestudiowałem tak wiele książek, milionerów, ludzi sukcesu, biografie, różne historie. Słuchajcie, w większości ci ludzie mówią think on paper, think on paper, myśl na papierze. I to nie tylko e, Brian Tracy, czy nie wiem, Tony Robbins e, i wielu innych takich guru motywacyjnych. E, wszyscy ci ludzie, którzy osiągali ogromne sukcesy, w zdecydowanej większości they were thinking on paper. Think on paper znaczy myśl na papierze. Chodzi o to, że musicie zaplanować swój postęp. I ja wam teraz powiem o tym postępie językowym ze mną, ze Step by Step Kornel Paszkiewicz. Słuchajcie, ja nie ukrywam, że to, co robię z moimi podopiecznymi online, jak uczymy się tak jakby face to face, twarzą w twarzą oczywiście, teraz pracujemy tylko i wyłącznie online, To, co daję w internecie Wam, ja się lubię dzielić wiedzą, uwielbiam to, uwielbiam wrzucać różne rzeczy, ale to jest dziesięć procent, tak naprawdę maksymalnie dziesięć procent tego, co daję swoim podopiecznym na treningach językowych. I słuchajcie, jeżeli mówię o zaplanowaniu, to nie jest tak, że Kornel tak samo może zaplanować jak, nie wiem, ee, jakaś pani, która, nie wiem, współpracuje ze mną, powiedzmy jakaś kobieta, która ma, nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, ona ma, e, nie wiem, dwójkę, trójkę dzieci, pracuje na cały etat, zajmuje się domem i plan takiej kobiety będzie zupełnie inaczej wyglądał od planu młodego chłopaka, czy młodej dziewczyny, czy młodego piłkarza, e, czy nie wiem, młodego trenera, e, który ma zupełnie inne obowiązki. No wyobraźcie sobie, że współpracuję z taką kobietą, o której przed chwilką mówiłem, pomagam jej zaplanować, a też pomagam planować, to jest bardzo ważne. Na pierwszym treningu zawsze mówię, jak powinno się planować językowy postęp. To jest bardzo ważne, jak to zrobicie. A zupełnie inaczej plan będzie wyglądał w kontekście, nie wiem, licealisty albo maturzysty, który ma dużo wolnego czasu i jego jedynym obowiązkiem jest uczenie się. Zupełnie inaczej wygląda plan tej osoby i zupełnie inaczej wygląda plan tej osoby. To jest jak w treningu personalnym. Słuchajcie, ja się bawiłem w trenera personalnego, bardzo mi się to podobało, uwielbiałem motywować ludzi, zrezygnowałem już z tego, nauczyłem się dużo tam, też dużo, myślę, że wielu osobom pomogłem, natomiast pomyślałem, że warto jest iść w kierunku tego angielskiego, bo tu się uważam za takiego troszkę rekina, okej, ktoś pomyśli arogancko. Nie, ja daję ludziom pasję, pokazuję ludziom, jak zaplanować, chcę iść z nimi krok po kroku i każdy dla mnie jest indywidualny. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, że znam wielu trenerów, na przykład personalnych, którzy lecą taśmowo. Mają jeden plan, wysyłają ten plan wszystkim podopiecznym i tak to funkcjonuje. Niezależnie od tego, kto, co i jak. Nie, tak nie jest. U mnie na języku każdy podopieczny jest indywidualny. I plan tej osoby będzie zupełnie inaczej wyglądał od planu innej osoby. Zupełnie inaczej zaplanujemy treningi językowe maturzysty, a zupełnie inaczej zaplanujemy osoby, która ma pod sobą rodzinę, pracuje, yy, ma mniej czasu, ale to jest wszystko możliwe. Natomiast pamiętajcie o jednym. Without setting a plan, without setting a schedule, bez zaplanowania, it's impossible to make progress. Nie ma możliwości. Bez planu pojedziecie tydzień, dwa, trzy, ale się sfrustrujecie, bo zobaczycie, że postęp będzie mały. Yy, W pewnym momencie wybierzecie inne alternatywy do robienia, na przykład zamiast się pouczyć angielskiego, zrobicie coś innego, a jak sobie zapiszecie to w kalendarzu. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, właśnie, żebym nie zapomniał. Jak powinno wyglądać to planowanie? Między innymi tak, że bierzecie kartkę papieru, kalendarz, nie wiem, okej, nowoczesna młodzież, komórki yy, i musicie na przykład zaplanować sobie trzy razy, nie wiem, dwadzieścia minut albo trzy razy piętnaście minut w tygodniu poza treningiem ze mną, Ale to musi być zrobione w momencie, kiedy a. Jesteście zregenerowani, nie jesteście zmęczeni. Nie może wasza nauka językowa polegać na tym, że przed snem jesteście zrąbani po całym dniu pracy, szkoły, nauki, a to jeszcze się chwilkę pouczę. To tak nie wygląda. To powinno wyglądać tak, teraz w szczególności, kiedy na przykład młodzież cały czas siedzi w domu, wiele osób też pracuje online. Słuchajcie, poranna kawka, herbatka, nastawiamy sobie, e, nastawiamy sobie e, stoper dwadzieścia minut i dwadzieścia minut robię sobie powtóreczki z treningu, powtóreczki z treningu z Kornelem. Albo dwadzieścia minut sobie poczytam jakiś artykuł, albo przez dwadzieścia minut posłucham języka angielskiego. E, gdzieś tam w internecie, teraz mamy tyle możliwości, że masakra. Słuchajcie, zresztą ja bazuję bardzo mocno na internecie w moich treningach językowych. U, u mnie nie, nie, nie wyślę was do szkoły, do, po, znaczy do szkoły, co ja gadam, do, do sklepu e, po książkę i będziemy jechać strona pierwsza, druga, trzecia, czwarta. <laughs> Nie, nie! Angielski to jest życie, a w życiu rozwijamy się między innymi poprzez rutynę, plan, dyscyplinę. Musicie zaplanować. You have to set a schedule. You must set a schedule. Uh, you need to uh, set a plan in order to make progress in English. Słuchajcie, i to jest pierwsza zasada. Tych zasad podam wam cztery w trakcie końcóweczki tego przełomu roku. Pomyślcie o tym, bo oczywiście ja jestem waszym, nazwijmy to, językowym trenerem. Ja pomagam ludziom rozwijać się językowo. Ludzie mają różne cele, natomiast bez tego planu do tego celu nie dojdziemy. Nie pojedziesz na wakacje, nie dogadasz się z Anglikiem albo z inną osobą, jeżeli nie poćwiczysz przez kilka miesięcy z dobrym, konkretnym planem. No i tak to wygląda. Także, także słuchajcie, niezależnie od tego, czy wy się rozwijacie językowo, czy wy się rozwijacie w jakimś innym obszarze, pamiętajcie o zaplanowaniu. Poświęćcie końcówkę tego roku, usiądźcie z kalendarzem, przemyślcie, nie wiem, jeżeli trenujecie na siłowni, chcecie trenować trzy razy w tygodniu, pomyślcie, kiedy te treningi będą najbardziej efektywne, bo to nie, nie polega na tym, że pójdę w poniedziałek, wtorek, środa, a później od czwartku do niedzieli nic nie będę robić. To nie jest plan. Plan musicie dostosować do waszych e, codziennych obowiązków, wyzwań i tak dalej. Tak samo jest z angielskim. Natomiast pamiętajcie, bez tego planu nie myślcie nawet o postępie językowym, nawet do mnie nie dzwońcie, bo to nie ma sensu. Jeżeli nie jesteście w stanie się zmotywować do treningu językowego raz w tygodniu ze mną, plus później przez nakreślony przez nas, przez ciebie, przeze mnie, bo to ja ci, ja ci nic nie narzucę, ja ci tylko podpowiem. Nie jesteście w stanie się do tego dostosować, nie ma sensu ruszać. Przemyślcie to, bo warto w życiu się rozwijać. Warto poświęcić te ostatnie dni tego roku na, na fajny, fajny plan, tak, żeby nie obudzić się pierwszego stycznia, oj, dzisiaj nowy rok, nowy ja, tylko żeby już być przygotowanym do tego, tak? Tylko żeby już być do tego przygotowanym. Tak też działa nasz mózg. Jak wcześniej coś zaplanujemy, No to zupełnie wtedy inaczej funkcjonujemy. Tak samo zobaczcie, dlaczego tak wiele osób planuje wieczorem na spokojnie kolejny dzień. Dlatego, że później na spokojnie kładą się spać i nasza głowa już automatycznie tak pracuje, że my się budzimy rano z większą energią, yy, z planem, bo nasza głowa już się ukierunkowuje na to, już jest przygotowana. Natomiast jak ty się budzisz rano, to jest tak troszkę jak z tym, o czym mówię. To jest tak jak z tym pierwszego stycznia. Budzisz się rano i ty tak naprawdę nie wiesz, co masz robić. Jedna drzemka, druga drzemka, ee, jakieś szybkie śniadanie, ee, w ogóle totalny chaos. Nie ma czegoś takiego. Spontaniczność w nauce jest bardzo ważna, jest niesamowita. U mnie bardzo mocno jedziemy spontanicznie, w szczególności ludzie ze świata piłki to wiedzą, kiedy praktycznie wszystkie moje zajęcia językowe, jak mamy jakieś odnośniki do piłki nożnej, to one są na bieżąco. Na bieżąco. Rozmawiamy o reprezentacji Polski, rozmawiamy o taktycznych niuansach, rozmawiamy o tym, co się dzieje na bieżąco. Up to date. We're up to date. We keep up to date with, you know, with the football world. Natomiast do tej spontaniczności trzeba też dołożyć plan. I to jest wtedy taki volcano, niesamowity wulka, wulkan, energia i to jest pozytywny rozwój. Trzymajcie się, pamiętajcie o tym. See you later, alligator.